Hello, Mariusz, a co ty tutaj robisz?
Odśnieżam.
A no jo, bo to zima przyszła. Trzeba odśnieżyć. Ciacio. Ale zawiało, nie?
Zobacz, co robi garażowanie pod chmurką z ciągnikiem.
No.
Jak zdziadział.
Nie?
No, tragedia. Zobaczymy, czy odpali.
Ale naprawdę, ty, co się z nim stało?
No. Akumulator mam wywalony z niego, bo to było już tragedia, tragedia. Niby nowy akumulator, widzisz, już trzeba było ładować, no. No, jak się dba, tak się ma, nie?
No właśnie.
No. Dobra, podłączę tu akumulator i...
Czy jakaś... Jakaś w ogóle, ty, ta farba jest jakaś inna. Słuchaj, to nie jest ten kolor, co Bodzio malował.
Nie?
Ona na tym dworze się jakaś inna zrobiła.
Może to jest jakaś farba kolejowa albo co?
Ściemiała, ale ty, albo jakaś ze statków.
Ze statku?
No.
Nie wiem. Chodź tutaj.
Idę. Kurczę, no tu chyba wezmę, co? Ale co ty tu masz za deski? Ty, ty tak tu poniszczyłeś ten...
No, ale zobacz, teraz jest inaczej. Alternator jest, nie ma prądnicy już. A taki miał być oryginalny. Zostawiony. Zobaczymy, czy odpali.
No ja.
Do takiego stanu właśnie doprowadziłem ciągnik.
No. Ja nie wiem, jak ty to możesz zrobić.
No weź byś trochę te nogi obczepał, jak wchodzisz.
A weź, przestań.
Nic nie dbasz.
Zobacz. Taki luz. To jest, tam jest czwórka. O, już dotyka tu. A to jest piątka gdzieś tam.
Jezu.
Dobra, zobaczymy, czy odpali.
Pewnie nogi na bok.
Nagraj klank.
Czekaj. Zamknę tu ci.
Żeby nie było rozczarowania, co? Ciapek na mrozie zimą nie odpala. To by była tragedia.
No.
Dobra, let's go.
Ty.
Jak w bizonie.
Ja <laughs> chciałam mówić. Ty. Dymek jakiś idzie. A podgrzałeś go tam?
No ale nie wiem, kiedyś tu Bodzio robił jakieś świece, ale chyba nie, nie, nie działa.
Kurczę. Paliwo ma?
Przepompuję jeszcze. Zobacz, ile paliwa jest.
No idę.
Aż kapie.
Ty, faktycznie.
Paliwa jest nadmiar. Wszystko obrzygane, co?
Jak ty możesz tak doprowadzić?
Ale olej jeszcze sprawdzę, o, zapomniałem olej sprawdzić przed uruchomieniem. Coś tu jest, zobacz.
Tak jak Bodzio wlał, tak jest.
No.
No ty to nic nie dbasz. Aj.
Odprężnikiem może, co? A, tu widzisz specjalnie okna. Okna nie ma. Może Michał tu siedział, co? I tak odpalał. O.
Ty! Ale jaja. Michał pojechał.
Aksamitny klan! Aksamitny!
Normalnie miodzio.
Zobacz! Działa!
Ty. To jest to.
Tak długo szukałem atrapy, widzisz, oryginalnej. I co?
Znalazłeś.
To, ale to nie to! Ktoś mi wykręcił przez noc.
Podmienili. Podmienili.
Zobacz. O, nie starczy mi.
Oj. To musisz podjechać.
Muszę podjechać.
Podjedź. Podjedź. Weź mnie tu załóż, pomóż założyć tą rękawiczkę. O. Zakładamy. Okej. To podjeżdżaj. Gdzie pod sześćdziesiątkę? Nie słyszymy. Chodź, to trzeba zawinąć, nie?
Chodź to obwiń. A, a sześćdziesiątka jest y, zatrzymana, żeby nie zjechała?
Nie wiem, czy to uciągnie, wiesz, bo... Ojej, jest na biegu, żeby nie odpalić, co?
No właśnie. To odpalisz mi to jeszcze.
Powinno wytrzymać.
Idź tam zobacz, jak tam jest.
Na wstecznym jest.
Chyba nie odpali, co?
Nie. Stań sobie tam.
No tak. Przyciągnie teraz tutaj. Tego trzysta dwadzieścia osiem mieszane z trzydziestką do trzydziestki i do C trzysta sześćdziesiąt. Gdzie? Wiemy. Ślizgo chyba. Nie. Ciąga. Ciąga! Do swoich, do swoich! Ciągnęło. No i super. Ślizgo jest. Mariusz, ze ślizgo zostaw.
Bo cię tutaj na, na ciapka z- zepchnie. Wiesz, jak przyciągnie cię.
Ale nie ma aż takiej siły, żeby już pod górkę ciągnąć.
No. E, słuchaj.
Ale fachowy wynalazek, zobacz.
No, ale zobacz, jak tam się ślizgało. Zobacz.
No.
Tu, o. Widzisz?
Bo ja już chciałem, wiesz, na wstecznym jeszcze, nie?
O. No. Tu za bardzo. Ale ty wciągnęło. Musisz trochę tutaj teraz to po, poluźnić.
Czemu?
No i o ten, ale wciągnęło tutaj do swoich, do swoich, do C trzysta trzydzieści i do C trzysta sześćdziesiąt.
Tak, tak.
Możesz go tutaj gdzieś postawić nawet, bo...
To czekaj, ja, ja ten, wyhaczysz najwyżej. Ja to zwinę do końca.
No. O. Zwijaj teraz.
Tylko tego nie trzymaj mocno.
No nie, ja lekko. Przecież nie będę z ręką. By mi rękę wyrwało. O. Prawie. Nie, z powrotem. Widzisz, jak się owinęło?
Nie wkładaj tam ręki na razie. Dobra, teraz.
Nie. Nie idzie. Nie wiem czemu. Będzie, będzie trzeba chyba tak naokoło to samemu zrobić. Nie poszło, widzisz, w ten. Kurczę.
No to końcówkę już zwinę tak.
Tak, zwijaj, no. Ale ty, nieraz no gdzieś można się wyciągnąć, nie?
Nie, wyciągnąć się tam zbytnio nie wyciągniesz, ale jakąś gałąź przeciągnąć albo coś.
No ale co do drzewa czy do czegoś to się nie wyciągnie?
Nie, za słabe jest na sprzęgle.
Aha. To się...
Jedynie wspomóc trochę, nie?
Aha, wspomóc. No ale jak wspomożesz, to zawsze lżej traktorowi.
Bo widzisz, jaka to jest linka.
Ta cienka.
Mały palec przecież. Tylko że to jest chyba jeszcze komunistyczna jakaś. Bo jest dość mocna.
Aha, no no.
Podnośnik, czekaj, zobaczymy, czy działa. Ogólnie tu ta przystawka hamuje to.
To może zjedź tutaj na równe, bo ty na górce teraz stoisz.
No dobra, to weź za pauzę. Utwórz, ja sobie ustawię.
No.
Aha. Tu są Mariusza ciągniki. Zobacz, nawet światło ma.
Ty, zobacz, a ja nie zwracałem na to uwagi, bo w ogóle myślałem, że wiesz, że ten wskaźnik nie działa. Ale widocznie musi mieć termostat. Jest w okolicach sześćdziesięciu stopni na silniku. I zobacz ciśnienie. Raz, dwa, trzy atmosfery. Na tych obrotach. Weź, niech poczują klan.
Wi- widać tutaj? W tym?
Nie wiem, chyba tak.
W kamerce?
Czekaj, pod, podkręcę gazu.
No.
Nie, on ma stałe, stałe, trzy atmosfery, zobacz.
To super.
Już się trochę rozgrzał, także nie ma tragedii, nie?
No. To nawet światło ma, to kurczę, to zobacz.
No, do... Ma światła?
No, tu z przodu.
A z tyłu też?
A zaraz zobaczę. Jo! Z tyłu też ma.
Zobaczymy, czy podnośnik działa.
No właśnie, podnośnik.
Działa, tylko nie chcę podnosić, bo tu ta flansza hamuje.
No.
A że kiper jeszcze. Ty! Pompa zdrowa! Mruczy aż.
No.
Weź na silnik.
To idę do silnika.
Aż, przy, aż przygasza.
Idę do silnika. No, ja słyszałam. No.
Maja bongo.
A ciśnienie? Czekaj, ja ci powiem, kiedy spadło. Jeszcze jest, jeszcze pół atmosfery.
Czekaj, czekaj. Czekaj.
Dobra, i stop.
Może coś było widać, co? Nie wiem.
A czekaj, odpalę go jeszcze raz na chwilę. Zobaczymy, jak, jak nabija to ciśnienie.
To mnie nie przejedź, nie?
Zobacz, od razu. I od razu trzy atmosfery. Mi, mi się wydaje, że będzie widać na tym. A kontrolka od ładowania? Masz. To jest jeszcze oryginalny, zobacz, zegar.
Kurczę, to się cieszysz, co? A tamten jaki jest? Też oryginalny?
Zobacz jeszcze. Jo. Ale nie od tego już, nie? Nie od tego ciągnika. O, dobra, to zrobimy prezentację.
Tak, bo to jest twój nowy nabytek, nie?
Tak, zapraszamy na kolejny odcinek na prezentację tego oto ciągnika.
No.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy. Do następnego. Pa, pa.